Dzień dobry, Betclic. Witam, dzisiaj odpowiem na pytanie. Zapytamy kobiet warszawskich, polskich, kobiet, Polek, który piłkarz jest najprzystojniejszy. Ocenią ich od 1 do 10. Dowiemy się, co się kobietom podoba w piłkarzach, piłkarzykach, zwał jak zwał. I do tego zrobimy sobie typowanko Polska Niemcy, Polska Mołdawia. Let's go. Dobry wieczór, jak masz na imię?
Marta.
Marta, oglądasz mecze reprezentacji Polski?
Zdarza się.
<laughs> A patrzysz czasem na piłkarzy jak na ciacho?
Bo w Polsce nie ma na kogo.
Ha! Zaraz się przekonamy. Słuchaj, oceniamy każdego od 1 do 10. Powiedz, jak się to robi. Już działa, <laughs> dziewczyny. Czasami, słuchajcie, jest tak, że chcesz, żeby działało, a nie działa.
Bywa i tak, no.
Bywa, normalne. Grzesiu Krychowiak.
No to już tak bym powiedziała, już tak porządna ósemeczka.
Ej, ale co, że taki wystylizowany dobrze, czy po prostu przy 100?
Tak ciekawie.
Ojejku.
Dla mnie 10.
Dlaczego 10?
No taki wiesz, daddy troszeczkę.
<laughs> A ty?
No ja tak siódemka.
Czy nie lubisz takich daddy?
No nie no, tak średnio, no.
Jakie one są wybredne.
0.
Dlaczego?
Mam chłopaka.
To każdy będzie 0?
<laughs> Oczywiście.
Pogadajmy o wyglądzie, jak?
Kucyk jest, zarost taki średni.
Za dużo włosów ma.
No za dużo, ewidentnie.
Jak oceniasz stylizację?
10 na 10, elegancik.
Nie no, przystojny.
Przystojny?
Przystojny, tak.
No to ile?
10.
No i dlaczego, powiedz mi?
Bo jest w moim typie po prostu. Wysoki, ładny uśmiech, ładne oczy ma bardzo, fajnie się ubiera, więc jak najbardziej w moim stylu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest takie 6,5.
Czemu 6,5?
Dla mnie 6,5.
To jest Nie, no takie, te długie włosy, nie.
Ale jest spoko, ale nie mój typ.
Nie, ale zęby chociaż ma ładne.
7, dobra.
7 na 10.
9 na 10. Grzegorz się dobrze ubiera.
Grzegorz się bardzo dobrze, bardzo drogo.
6, 6.
6, tutaj koleżanka troszkę bardziej, a czemu?
To mi się podoba, taka fajna perspektywa.
Czyli nie trzeba być przystojnym, trzeba mieć dobre sesje i dobrego fotografa.
Tak.
Nie lubię zarostu takiego.
Okej, takiego dookoła twarzy i tak dalej.
Tak, tak.
Czyli jak ja taki ogolony jestem, to na przykład jestem hot.
Jest git, jest git.
Tymoteusz Puchacz.
Ja nie jestem za blondynami za bardzo.
Ja chyba też właśnie, no taka nie wiem.
A takie dziarki od góry do dołu?
No fajne.
6, no 6.
No szóstka, no.
O Boże, Tymoteusz ledwo szóstka, od bidy.
O mój Boże, za dużo tatuaży. Ewidentnie.
Red flag?
Red flag.
Za dużo tatuaży.
Nie no, śmieję się. Wygląda okej.
Całkiem przystojny, to ile dajemy mu?
2 na 10.
<laughs> Te oceny są takie niskie.
No bo mam chłopaka, no.
No właśnie, bo mam chłopaka.
Ważniejszy.
Twój chłopak jest przystojniejszy od Puchacza?
Oczywiście pozdrawiam go serdecznie.
Ale nie, w sensie fajne ma tatuaże, ale nie wiem, nie lubię blondynów, więc next.
Okej.
Ósemkę bym dała. No.
O proszę, lubicie tak tatuaże od góry do dołu?
No może nie aż tak od góry do dołu, ale jemu siedzi.
Tak, siedzi. I w zależności jak są wykonane, także, ale on dobrze wygląda, także myślę, że 8 na...
8 na 10, jak to się mówi, Tymek? Tymek.
O Jezu, nie znam, ale...
Ale tak z wyglądu, lubisz taki...
Ale może być. O, ma dziarki, jest spoko, jest tak 8, 8.
Czyli jak jest wydzierany cały, to jest git?
Jest git, jest git. A to tak trochę mój typ, bo fajne tatuaże, więc tak.
Lubisz taki wydzierany gościu od góry do dołu?
No.
A sama masz tatuaże?
Mam.
Pokaż.
Tu mam jeden.
O, taki delikatny bardziej.
Delikatny.
Wygląda, jakby to ołówkiem na przerwie namalował. Przecież to jest brudnopis. Jak on będzie na starość wyglądał?
Ciekawie.
Matty Cash.
No to już tak, nie wiem, nie wiem. Niby fajnie, nie do końca, taki trochę playboy.
Fajny jesteś, Mati, ale nie do końca. No dobra, to piąteczkę dajemy.
10, 10.
Ja to muszę pokazać.
Dlaczego 10?
Fajny jest, no patrz na niego.
Od Mistrzostw Świata mam tu na tapecie. Ja jestem zakochana Matty Cash. Ja cię obserwuję na Instagramie, ja ci życzenia na urodziny złożę.
Ja chyba też.
Też go, co to za fanki? Czyli Matty Cash.
Jedyny blondy, za którego bym się wzięła. Ładny akcent.
To też ważne jest.
No, bardzo ważne.
Na takie rzeczy się patrzy, panowie. Także wasz podlaski akcent tu nie zrobi bajery.
Z charakterku dajmy mocną ósemkę.
Fajny chłopak.
Fajny chłopak, sympatyczny.
A z wyglądu?
Trójeczka.
Matty Cash jest fajny, bardzo atrakcyjny, ale za niski.
To ile on ma wzrostu?
Nie wiem, ale 70?
Bo ja nie wiem. To ile musi mieć chłop, tyle co ja?
Nie no, 1,87 m.
No to mi brakuje tylko 2 centymetrów.
Byłeś blisko.
A może być tak, że jak gdzieś masz więcej, to możesz mieć mniej we wzroście?
Aha, nie. <laughs> Nie, nie, nie.
O, to jest mój mąż przyszły, Mati Gotówka. Cześć.
W twojej wyobraźni chyba.
A czemu twój mąż?
Nie, Mati Gotówka to jest 10 na 10 dla mnie.
Nie, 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 dla mnie, nie, no 2 na 10 w ogóle.
Nie, bardzo lubię Matiego.
Nie w moim typie, nie.
Mati Gotówka jest super.
Gotówka, tak, lubimy gotówkę.
Czy zależy wam na kasie tylko?
Tak.
Zaraz się okaże.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
No dobra, to jak go oceniamy?
No jak da cash, no to 11 na 10.
Chociażbyś udawała, że nie o to chodzi.
Nie ma co, jestem szczera.
Bardzo dobrze. 11 na 10, bo pieniądze.
Dziewiątka.
On jest zajebisty.
A czemu?
Nie wiem, po prostu mi się podoba.
Podoba ci się Matty Cash?
Tak.
Czyli co, dziesiątka?
Dziewiąteczka.
Mati, ogarnij się, bo to nie tak łatwo tę dychę zarobić. Arkadiusz Milik.
5 na 10.
Nie, nie, to taki typowy Polak bym powiedziała.
3 ja bym dała.
Nie, no ja bym dała, no 5.
Nie no.
Tutaj to wzrost nawet już nie poratuje, nie, nie.
Arek, pamiętaj, w piątki jestem gejem.
O, kolejny agencik. Na TikToku wiele razy go widziałam.
A, i co tam robił na TikToku?
A, różne teksty walił. Śmieszny człowiek.
<laughs> Okej.
Ale nie, z wyglądu mi się też nie podoba.
Czyli ile?
0.
Ruda wredna.
Milik spoko, Milik jest bardzo przystojny. Tak, piękny uśmiech, dołeczki w policzku, szatyn, jak najbardziej.
Dobrze ubrany do tego Italiano.
To wygląda, tak.
No dobrze, to od 1 do 10?
9. Dam mu dziewiątkę.
Nie. Ten torcik spoko.
To ciacho czy to ciacho?
To ciacho, zdecydowanie.
A ty?
No.
Arkadiusz nie siada.
No nie do końca.
5 na 10, tak, no.
Takie 7,5 na 10.
Więc
Nienawidzę go.
<laughs> Dlatego, że nie umie strzelać?
No.
Umiejętności piłkarskie przyćmiewają, a raczej braki w umiejętnościach wygląd.
Tak, dokładnie, to jest to.
Czyli na przykład jak ja przegrałem ostatnią walkę, to jestem mniej przystojny?
Sam sobie odpowiedz.
Unikać tańcerek. Lekcja na przyszłość. <laughs> Weź paluszkiem przesuń, bo to... Nikola Zalewski, młody chłop jakiś.
A taki dzieciaczek troszkę.
Nie lubisz młodszych?
Nie, jakbyś tak z boiska urwał dopiero co, tak wiesz.
No z boiska się urwał.
No ale tak z liceum.
Z Orlika.
Z Orliczka. Mhm. Ja nie wiem, tak może już 6, ale Za młody.
Dobra. Za młody, dobra.
Nie, w ogóle nie. W ogóle nie.
Ja tak, 10.
Dla mnie 3.
Dlaczego 3?
Nie mój typ.
Dobra, a ty dlaczego 10?
No bo ładny jest, taki przyjemny chłopak, no.
Taka przyjemna dziewczyna, on taki przyjemny chłop.
No proste.
Możemy dać trójeczkę. Taki ma baby face, przepraszam wszystkich.
Babyface jest git czy nie?
Średnio, nie jest dobry.
Babyface is no good, my friends.
Fajne ciało, nie wiem jak u niego z wzrostem.
Wydaje się całkiem wysoki.
Wydaje się całkiem wysoki, patrzę po nogach.
Te twoje 1,87 m chyba będzie.
Będzie, no dajemy mu dyszkę, dajemy mu dyszkę. Fajną ma buzię, spoko fryzurę, więc damy mu dyszkę.
15 na 10 w ogóle nie jest sztos.
9,5 na 10 ma dziewczyna.
Aj, Ale przystojny.
Tak. Ale ładny, tak, przystojny. Włosy fajne ma.
Ale fajny.
Taki American boy.
Znaczy on jest z Włoch, tak?
No to nie Amerykan.
Tak.
Italian boy.
Czyli generalnie git.
Zapakujcie.
<laughs> Na wynos.
Tak.
O, to tak, to 10, tu damy 10.
A co jest w Nikoli zajebistego?
No jest ładny i jest młody i jest fajny.
Dobra, czyli lubisz młodszych chłopaków takich?
Tak.
A ile masz lat?
21.
No, czyli takich nie 36-latek?
Nie, sorry, nie.
Ale nie, to ja dla kolegi pytałem. <laughs> Piotr Zieliński.
Nie, no dla mnie takie 5, 4.
5.
Piotrek piątkę. Czemu piątka?
No spoko jest generalnie.
Taki chłopak z talentem, no.
Widać, widać, no. Masz rację.
Że się
Dzień dobry na klatce mówi.
Miły chłopak, ale piąteczka max.
Nie, nie, not my type. Czwórkę mogę mu dać.
Od bidy.
Nie, nie, nie ma sylwetki, nie wydaje się zbyt wysoki, blondyn, więc totalnie nie mój gust.
No wygląda z twarzy trochę staro, ciało fajne. Siódemka.
A wnętrze?
Nie znam, więc nie wypowiem się.
Bardzo. Ej, i to jest moim zdaniem najzdrowsze podejście. Krzysztof Piątek w okularkach.
Dalej nie znam, dalej mi obojętne.
No Siódemeczka, dobra.
Możemy dać siódemeczkę.
8.
7 bym dała.
Dobra, czemu ósemeczka?
Ja bym go wzięła do Włoch na wakacje.
On by cię wziął, bo on już tam jest. On by cię kupił bilet, byś tam przyleciała.
Nie, ja bym musiała za siebie zapłacić.
O, proszę, plus, punkcik.
Wysoki, bardzo wysoki. Bardzo wysoki, więc to jest na plus, ale ma dziwny jakiś uśmiech. Albo się sztucznie uśmiecha.
Może jest tak, może sztuczny jest po prostu.
Nie, dobra, ale no tak szóstkę mu Szóstkę mogę mu dać, za wzrost, za wzrost.
Za uśmiech. Dobra.
On tylko w okularach?
A no właśnie, siódemka przez to.
Pewnie zeza ma.
Dosłownie.
Krzysiek ma zeza, ale w bramkę trafia on chyba, nie? Dobra, nie chcę go denerwować. Teraz powstaje organizacja MMA, gdzie walczą piłkarze, to nie chcę na niego trafić. Bartłomiej Drągowski.
Nie. Nie, nie, nie. Ja to tak 2 chyba.
Czemu 2?
Nie podoba mi się.
Ja to tak 7-8.
7-8, a czemu?
No taki całkiem hot, no.
Całkiem hot.
No, całkiem tak.
No nie wygląda na grzecznego, więc chyba mi się nie podoba.
No właśnie, Bartłomiej, niegrzeczny chłopak, no.
Taki daddy trochę.
Czemu daddy, bo ma włosy siwe?
Tak nie, no bo tak po brudce, wiesz, tak.
A mi by pasowała taka broda, myślisz?
Nie.
A baby lubią takie brody?
Ja nie lubię, ale wygląda akurat on spoko.
Czyli jak ocenię? 1 do 10, proszę.
No tak może 5 na 10.
O jest! Wygląda spoko, 5 na 10.
Za stary.
Co, ale on ma tylko siwą brodę troszeczkę. I tak za stary?
No. Mógłby bardziej zadbać, dać, tak jakby to sobie tak przyciął. O.
Ogarnąć tę brodę, czyli co, takie tutaj lepiej wygląda?
No. No tutaj już tak znośnie.
Okej. No to ile mu dajemy?
-1.
-1, fajnie.
Next.
Boże, to nie ma next. Bartłomiejowi będzie przykro.
Dwójkę mogę mu dać. Sorry, ale nie. Not my type. Twarz nie ta w ogóle. Nie wiem.
W ogóle nie ta twarz.
W ogóle broda, co to ma być? <laughs> Nie. Może bez brody byś wyglądał lepiej, ale w tej brodzie wyglądasz naprawdę kiepsko i cię mega postarza na pewno.
<laughs> Taki dis, dobra.
7, 6, Starszy, więc...
Nie, 4,5 na 10 takie coś. Starszy? Ile on ma lat?
No, ma siwą brodę, więc...
Jest za stary, pewnie ma 22 lata się okaże. No ale z wyglądu, no, nie?
Nie.
6. 6.
Przyjemny taki po prostu.
Nie, to jest jakaś broda, tutaj...
No co, ale co z tą brodą jest nie tak?
Ja nie lubię, po prostu nie lubię. Nie odpowiada mi jakiś zarost i nie podoba mi się po prostu z twarzy.
Jutro Polska-Niemcy mecz. Nie ma co się oszukiwać. Ważny mecz.
Damy radę.
<laughs> Postawiłbyś na Niemcy złoty 71?
Oczywiście, że tak.
Miałbyś sumienie przeciwko naszym orzełkom?
Zdecydowanie tak.
Wiesz co, dobry kurs, ale za Polakami tylko.
Słuchaj, na remis jest 3,95.
Ty, to ja bym poszedł w remis, bo to jest dobry kursik, a jest szansa, u nas gramy, więc wiesz, doping i tak dalej, działamy. Bierzemy w ciemno remis, biorę to na siebie publicznie, wygrywamy hajs, stawiamy.
Słuchajcie, 3,95.
Przeciwko Niemcom może być równoważne, jak przeciwko Portugalii, a potem półfinały gramy tam, wiesz, jakby się ułożyło, nie?
Panowie, to jest mecz towarzyski, nie?
Towarzyski, nietowarzyski, ale na Betclicu płacą jak trzeba.
Prawda, na betclicu jak wygrywasz towarzyski, to tak samo jak normalny.
No.
Polska, Mołdawia, czy tutaj masz więcej wiary w naszych?
Zdecydowanie tak.
Wierzę w Polaków, ale jednak...
Mamy szansę wygrać. Stawiamy teraz w ciemno, Szczęsny strzeli w drugiej połowie. Jak jest taki kurs, no to ja bym brał w ciemno.
Ja nie wiem, gdzie to znaleźć. Tysiak? Myślę, że... Aha, że 1000 kurs, no możliwe. I na przykład
Znając naszą obronę, to myślę, że oni strzelą z 5.
Oba zespoły strzelą gola, jest 2,37 na to.
Warto zaryzykować, nie?
Obstawmy kuponik na remis i że oba zespoły strzelą gola za stówkę. Poczekajcie. Obstawiamy stówę i mamy potencjalną wygraną 823 zł, panowie. No, nie mam budżetu. Dobra, panowie, dziękuję wam bardzo. Pasut nie da się przyczepić do słupka. Pasut jest wolnym człowiekiem. Już wiecie, co kobiety myślą o polskich piłkarzach. Widzicie, jakie są kursiki na Polska Mołdawia, Polska Niemcy. Obstawiajcie z głową, bawcie się dobrze. A ja żegnam do następnego. Nara.